Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Don't you wanna be?
Siema! Dobra, ogólnie dzisiaj jest zima, zima, jest zimno i jest 4 stopnie na dworzu. Pomyślałem, że czemu by nie poszukać jakiegoś owada, pająka może na podwórzu, bo wiem, że dużo osób, którzy na przykład robią fotografię i tak dalej, to szukają. Chcą się dowiedzieć, czy po prostu, czy coś można znaleźć, bo nie wiadomo, czy można coś znaleźć. Idę z odpowiedzią, czy da się coś znaleźć. Tutaj można coś zimować. Wow, taka bylina. Ups, rozwaliłem. To nie jest bylina chyba. To jest jakaś kaka. Dobra, mamy tu jakąś pajęczynę, wygląda na dość świeżą, w sensie taką w dobrej formie, więc możemy zerknąć, co tutaj będzie. Czy coś tu będzie? Nie zrobię drzewa.
Oglądaliście Blair Witch Project? Trochę tak się czuję.
Jaka tuba wielka, ty! Obczaj tu tubę, widzisz tutaj, jak idzie? Patrz, może tak trochę bardziej ci ją pokażę, żebyś był w stanie to zobaczyć. Tutaj idzie pajęczyna i tu jest taka tuba. Obczaj tu tubę, nie? Paka. Taka wielka. Widzisz to? Ej, ziomy! Woo!
Tam coś jest. Jajo! Te co w domu masz?
Patrz, patrzcie, jakie to są jaja. Normalnie był kokon, który...
Rozwaliłeś.
No, nie, on wykitował już. Dobra, widzimy tutaj te chyba jaja? Nie wiem, co to dokładnie jest. Wygląda to naprawdę dziwnie. Ale patrzcie to. Wow, mamy pajączka! Patrz, jaki fajniutki. Jak fajnie wygląda na tym myszku. Wow. Ale się skampił. O, jak fajnie to wygląda. Ostrość, zawsze jest problem.
Piździ mi po plecach.
Ale mamy. Ej, obczajcie tutaj na środku. Mamy normalnie dyndające jaja po ptasznikach. Z kokonu.
Dobra, ogólnie to jest chyba najbardziej prawdopodobne miejsce, że znajdziemy cokolwiek, ponieważ pod tą korą może coś czaić. O, ręka. Zobacz na to, nie? Jak podniesiemy to, to się respawnuje nam pajęczynka. I w tej pajęczynce co będzie? No obstawiam, że nic nie będzie, bo jest bardzo mało. I to chyba jest pajęczyna z pleśnią. To jest tak małe, że tam na pewno nie znajdziemy jakiegoś ogórka, więc to odłożę. Może coś tam jest. Ale na pewno nic, co byśmy zauważyli, bo pewnie jest tak małe. Jak mówiłem, że tam jest dobra miejscowa, to tylko dlatego, że myślałem, że kora odstaje trochę od drzewa, dzięki czemu no, zwierzęta by się tam schowały, a kora nie odstawała od drzewa. Była przyspawana, więc nic tam nie ma.
Nie!
Coś ty powiedział?
To jest próchwa. <laughs> Generalnie tutaj mamy wysadzone drzewo, które przypadkiem nazwałem próchwą, co rozbawiło wszystkich. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ tutaj są pająki. Jakie pająki? Nie wiem, ale na pewno jest tu w piździe pajęczyn, które widzę. Co oznacza, że też może być tu trochę pająków. Pomożecie, ekipa?
Nie.
Tego trochę tu jest. Jakie mocne te pajęczyny, ty. Tu jest normalnie pajęczyna i tu mamy norkę. Wyżej mamy kolejną i tu mamy jeszcze kolejną. Tu mamy kolejną. Idealne miejsce dlatego, żeby pająki tu siedziały. Tylko one siedzą w tej ziemi. Więc ciężko będzie nam je wydobyć. Ale tutaj mamy jeszcze chyba jakiś inny gatunek, który zamieszkuje ten korzeń. Bo spójrzcie na to, jak to wygląda. Tak jak mieliśmy te dziury, tak tutaj mamy całą bazę. I tu już widać, że tu jest w ogóle inny gatunek, który gdzieś tam pewnie sobie w tym momencie zimuje. Nie wiem, czy widać to dobrze, ale wygląda to bardzo ładnie. Tutaj taki fajny mech jest. Tu jest takie wielkie wejście. Tam na pewno jest jakiś dość spory pająk. Czy damy radę go wydobyć? No, obstawiam, że raczej nie. Nigdzie go nie ma. Nie chcę go też rozwalić, żeby potem nie mieć typa na sumieniu. I nie mówić potem, że o nie, zabiłem pająka.
No rozjebałem go.
No rozjebałem go. <laughs> Ej, w ogóle tu jest kokonik jeden, ty. O, właśnie kokonik. To jest kokonik. Nie wiem, czy wiecie, jest taka biała plamka i to jest kokonik. No nic się nie uda, trzeba poszukać czegoś większego. No ale widzimy, że są tutaj te dziury. No i na upartego jeszcze byście dali radę to jakoś wykopać, gdybyście mieli jakąś pensetę. Ja mam kijek, który się łatwo łamie. Temu drzewu musimy dać spokój, bo to już nic po nas. Nie ma tu nic. Zimno tu jest, cholera.
Jak romantycznie to drzewo tam dłubiesz.
Tu jakbym był pająkiem, zamieszkałbym. Patrzcie, jakie dziury. Po jakichś termitach chyba. Takie drewno strasznie skiśniałe. Normalnie się można poczęstować takim drewnem. Ale nic tu nie widzę póki co. Tak w ogóle, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to ptaszniki mi przyszły. To będzie kolejny film. Z ptasznikami. No. Taki sekret. Ze Spider Shopu będą, no. Ale już więcej nie zdradzę ile. A trochę. Zamówiłem. Szukam kurwa pająków w rozjebanym drzewie. Skiśniałym, spleśniałym drzewie. Jak się z tym czuję? W sumie trochę mi zimno w palce, ale jest fajnie. W ogóle nie ma prawa nic być. Nie ma prawa nic być. W tym miejscu. Gdzie by mogły być pająki? Na pewno w jakichś przydomowych rzeczach, w jakichś dziurach, w jakichś przydomach. Ale czy w lesie są? Może jeszcze jakiegoś się tam uda jednego znaleźć. Mam nadzieję. Jakbyśmy znaleźli dwa, to bym się cieszył. Albo jakieś inne stworzenie. Bo jeszcze przy domu nagram, żeby wam udowodnić, że się da, bo przy domach jest więcej zwierząt. Jakby, więc pokażę, że się da. Jestem gekonem. Toke! Gekko. Idziemy dalej, co? Czajcie, jakie grzybki. Czy ktoś wie, co to jest?
Grzybki.
Grzybki zimowe. Bardzo dużo ładnych grzybków. Tak zrespawnowały się na jakimś kawałku drewna leżącym na ziemi. O, znalazłem pająka! W końcu drugi pająk tutaj siedzi. Czekajcie. Ej, ziomy, znaleźliśmy jakiegoś pajączka. Nie jestem pewien, czy to nie jest przypadkiem kątnik. Jest bardzo mały. Widzę ledwo na podglądzie w aparacie. Nie wiem, co to jest. On ma ciekawy odwłok. Taki z naszej strony taki strzałkowaty dość. Wow, patrzcie to, obok były żucze. Jest jeden. O, tu jest drugi. Ciekawostka, bo znaleźliśmy te wszystkie stworzenia pod, uwaga, spalonym drewnem w środku lasu. Jaki ładny żuczek. O, tu jest drugi. Widzimy tutaj tego pajączka, co go widzieliśmy wcześniej, tylko z innej perspektywy. Czy jest ostrość? Chyba jest. Jak wygląda ten pająk? No, chyba to jest kątnik, z tego co widzę. Kątnik w środku lasu. Czyli na pewno wiemy, że nie domowy.
Hehe. Jest parę godzin później i teraz skoczymy do garażu, bo tutaj przecież najwięcej możemy znaleźć.
Pająk czy wylinka?
To jest wylinka. Ziomy, nie mam pojęcia, co to jest i co może być w środku, ale chciałbym się temu przyjrzeć, więc ogólnie podjedę to do domu. Ziomy, mamy pajączka. Nie wiem, co to jest, ale wygląda jak, kurde, tarantula. Zobaczcie, jaki on ma odwłok. Bardzo ciekawy. Nie pamiętam, jaki to jest pająk, ale jest ładny. Tyle mogę powiedzieć jako nieznawca. No, pajączek bardzo ciekawy. Taki dość kremowy, ale serio, nie wiem, co to jest. Ziomy, znaleźliśmy coś ciekawego, nie? Oprócz tego, że to jest tutaj, to jest tam, tam i to jest, ziomy, wszędzie, nie?
Jeszcze tam.
Nie wiem za cholerę, co to jest. Jeżeli wy wiecie, możecie napisać w komentarzu, ponieważ tych osobników mamy tutaj naprawdę dużo. W różnych kolorkach, są brązowe i są zielone. Ciemniejsze, jaśniejsze zielone. Patrzcie, tylko tutaj mamy takiego. Tutaj mamy takiego bardziej zielonego. O, patrzcie, na sobie wędruje. Jaki kochany robaczek. W ogóle te fajne są te skrzydełka takie przezroczyste. Jakie oczy ma, ziomy. Widzicie to? Wow. Takie miedziane. O, tutaj mamy na przykład takiego bardziej brązowego, co nie? Też bardzo ciekawy. Czym ty jesteś, kolego? Jak się zgarbił. Wow.
Tu idzie kolejny.
Bardzo ciekawe zjawisko.
Ej, ej, kątnik!
To nie jest kątnik, to jest coś ciekawszego.
Ej, on idzie w twoją stronę, uważaj.
Fajnie.
Aparatu idzie.
O tak, widzimy to. Yeah, to jest chyba nososznik. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dawno już nie robiliśmy takich wyjść, a na pewno nie w trójkę. Wiem, że dużo nie znaleźliśmy, ale no, jest zima. <laughs> Fajnie, że i tak coś znaleźliśmy. Więc co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej. Spróbuj, Mazaza.
Patrz teraz.
Rock and roll z wami.
Nie, nie.
Lewe.
1-1.
Dla badziana.
Czemu stoisz na przejściu?
Ja tak mam cały czas ogólnie. Dla mnie to norma.
Mieliśmy iść, chodź.
On nagrywa, rozumiesz?